Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować nowy blank wykonany z włókna szklanego S-GLASS do nowej serii wędek szklanych Pure. Jest to dla nas taki trochę przełom technologiczny, gdyż wcześniej większość naszych blanków była robiona z materiału E-Glass. To już jest troszkę inna technologia. S-GLASS w stosunku do E-Glass jest przede wszystkim lżejszy, bardziej sprężysty, sztywniejszy, przez to blanki mają bardziej szczytową akcję. Również wykonanie tego blanku jest na wysokim poziomie. To widać już chociażby po, po tym, jak te sekcje poszczególne wchodzą w siebie. One wchodzą zawsze na taką samą długość, bardzo fajnie się klinują i zamykają. Każdy blank i każda wędka uzbrojona na tym blanku zawsze będzie miała co do milimetra, będzie tak samo wchodzić w siebie. To jest dosyć istotne. Gdzieś to niektórzy nazywają w tej chwili jako technologia nano. Ja bym tutaj aż tak daleko nie szedł, jeśli chodzi o tą technologię, ale jest to wykonane naprawdę bardzo, bardzo fajnie i bardzo precyzyjnie. Drugą taką sprawą to jest właśnie ta powłoka, struktura. Czuć w palcach, że jest bardzo jednolita, bardzo gładka. Czasami gdzieś tam można było wyczuć na blankach E-Glass jakieś tam poszczególne struktury czy zwoje włókna szklanego. Tutaj wszystko jest bardzo jednolite i bardzo gładkie. Poza tym, jak się przyjrzymy tak dokładnie, to jest akurat blank transparentny, to widać, jak jednorodne i jednolite są te maty szklane. Widać pojedyncze włókna, jak są ułożone. Naprawdę jest to zrobione wszystko bardzo precyzyjnie. W dalszej części filmu zobaczycie krzywą ugięcia tego blanku. Uzbroiliśmy już parę wędek na tych blankach. Naprawdę kapitalnie się nimi rzuca. Są bardzo lekkie, są świetne, jeśli chodzi o taki średni dystans dziesięć piętnaście metrów. Możemy przyspieszyć, możemy zwolnić. Nie musimy wkładać tyle energii w rzucanie. Wędka i blank robi całą robotę podczas rzutów za nas. Bardzo ładnie potrafi zaprezentować muszkę, zwolnić, a jak trzeba osuszyć tą muchę, to przyspieszyć. Naprawdę to już można powiedzieć, że taki najwyższy światowy poziom.
Na pewno na naszym profilu na Facebooku będziemy prezentować kolejne customy właśnie wykonane na tych S-Glassach. No nic, czas pojechać na jakieś porządne ryby. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia nad rzeką. Trzymajcie się. Zobaczcie, na tym etapie widać, że jest to akcja szczytowa. Praktycznie sama szczytówka się ugina. Hmm, określiłbym tą akcję jako fast. Natomiast zwiększając ciężar i siłę, e, angażują się w ugięcie, w krzywą ugięcia dalsze partie blanku. Zobaczcie, wchodzi już środek. Już przy takim silnym i mocnym pompowaniu czuję, jak wędka pracuje w dolniku. Jest tutaj potężna moc. Podczas takiego ugięcia ryby bardzo szybko się męczą. Fajne jest też to, że ten blank, zobaczcie, on nie staje. On cały czas w miarę wzrostu obciążenia, on cały czas ugina się głębiej i mocniej i coraz bardziej angażuje dolnik. Teraz jeszcze taki, taka fajna symulacja tego najbardziej newralgicznego momentu, czyli wprowadzenia ryby do podbieraka. Wiele wędek przy tym, w tym momencie nie ugina się prawidłowo, powoduje, że ryba bardzo mocno odjeżdża na boki i praktycznie tracimy kontrolę podczas wprowadzania ryby do podbieraka. Szczególnie szybkie, sztywne i długie wędki mają ten feler. Zobaczcie, jak tutaj fajnie możemy kontrolować ten moment. Możemy sterować rybą, naprowadzić sobie ją dokładnie do podbierak. Szczytówka pionowo w stosunku do tafli daje pełną kontrolę nad holem. Cały czas możemy to ugięcie zwiększać. W tym momencie ryba już ma wyciągnięty pysk na powierzchnię przy takiej sile i bez problemu wprowadzamy ją do podbieraka.